Ja pierdolę, Rink, co to kurwa było?
No, no, no jak to, Mogorty, no jak to nie wiesz, co to było? To była przyszłość, to się wydarzy za dwa tygodnie, powrót do szkoły, kurwa jego mać, to nieuniknione jest, po prostu tak będzie, wszyscy wracają, kurwa.
Ja tak, ja tak... Nie!
Jest mistrzem świata w lotach z ubiegłego roku z Oberstdorfu, ale czy stać go dzisiaj na taki daleki skok? Stać tylko, że nie ustał.
Wolę chłopców niż dziewczyny. Nie rób takiej miny jak kot srający na pustyni. Lubię ładować w kakao. Ciągle mało, mało, mało! No, uciekaj. Wiej czym prędzej. I tak jestem twoim księdzem. <laughs>
Ja pierdolę, Rink, co to kurwa było?
No, no, no jak to, Mogorty, no jak to nie wiesz, co to było? To była przyszłość, to się wydarzy za dwa tygodnie, powrót do szkoły, kurwa jego mać, to nieuniknione jest, po prostu tak będzie, wszyscy wracają, kurwa.
Ja tak, ja tak... Nie!
Dziś wróciłam z wielkiej Polski. Tam mówią, że najlepsze żarcie jest Biedronki. <laughs> Więc upolowałam biedronek parę i zrobiłam polskie danie. Jak to mówią w Polsce, będziemy wpierdalać.
Jestem Abdul Wisimulacha i możesz obciągnąć mi kutacha. A ja jestem Kali, co jaja rozwali. I to chyba dobrze, żeśmy się spotkali.
Mieciu poszedł srać, siedzi tam już godzinę, a mi się chce lać, a on już pływa w basenie.
Jest prawdziwa jesień.
Kiedy trawy ogniem płoną, kiedy penetrujesz łono, kiedy czujesz szał uniesień, wtedy polska złota jesień.
Tato, słyszałem, że twój ojciec był głupi. Ta? Chyba twój.
No nie wiem, jak to się stało, no ale się stało.
Wie pani co?
No.
Bo policjanci mówią, że zżygała się pani w samochodzie i nie chce pani po sobie posprzątać. Posprząta pani czy nie?
Niech chociaż raz pies posprząta po człowieku. <laughs>
Opowiedzieć ci, jak było na prawo jazdy, czy wolisz dowiedzieć się z gazet?
Jeszcze jeden, jeszcze raz.
O nie, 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 ja tam nie wchodzę, nie ma takiej opcji, nie ma takiej możliwości, nie, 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 nie umiem pływać, nie umiem pływać, nie, nie, nie umiem pływać, nie umiem, nie umiem, nie umiem, nie umiem pływać, nie umiem, nie umiem, nie umiem, nie umiem pływać, nie umiem.
Przecież jesteś ptakiem pływającym.
Jakim znowu bobrem?
Mogę ci zadać osobiste pytanie? Mhm. Czy ty mnie kochasz? Czy ja cię kocham? Mhm. No, jesteś moim najlepszym przyjacielem, więc w jakimś stopniu na pewno. Hmm, to dobrze, bo ja też ciebie lubię, wiesz? I w związku z tym mam pewien plan. Plan? A skoro już tak się kochamy... Kochamy? To zaczekaj chwilę, lecę po kondomy.
Skupienie, zimna krew, nerwy ze stali. Gdzie on jest? O! Aaa, panika!
Mój syn trenuje boks.
A mój trenuje M M A.
A ja swojego sam biję.
Pamiętajcie, dzieci, żeby wszystkim było miło, musicie każdemu z osobna zrobić jedną walentynkę.
To takie staroświeckie, nie możemy wszystkim wysłać emotki na Messengerze, byłoby szybciej.
Gdyby twój tata, młoda damo, wysyłał mi spermę przez Messengera, to by cię na świecie nie było.
I chuj wyjaśniona.
Karyna chciała zrobić sobie zdjęcie mojego penisa, ale nie umiała włączyć opcji panoramy.
Powinieneś zgłosić kradzież karty kredytowej na policję i zadzwonić do banku o nową, rozumiesz?
Nie ma takiej opcji.
Podaj mi chociaż jeden dobry powód, dlaczego nie? Bo złodziej wydaje mniej hajsu niż ty.
Jesteś jebnięty.
To jest napad.
No złoty, ale taki prawdziwy czy taki na niby? Bo to taki, wiesz, troszeczkę nie wyglądasz na złodzieja, więc wiesz, powiem ci jedno, no szef wszystkie pieniądze zabrał, ale jak to napad, to dam ci piwo, nikt nie patrzy, tak, piwo ci dam.
Marian, kurwa, wstawaj, pijemy dalej, słyszysz? Ej! Łacie, chuj, dwa litry, pierdolę dalej. Dawaj, dawaj, co ty pierdoli? Wstawaj, no.
Miała baba trzech synów. Jeden poszedł w prawo, drugi w lewo, a trzeci za nimi.